Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj prezentacja kolejnego nowego nabytku na gospodarstwie, nowego, starego tak naprawdę, bo jest to maszyna używana. Dzisiaj tak naprawdę pokrótce chciałbym tylko powiedzieć, co kupiłem i dlaczego, a tak naprawdę z prezentacji będzie kolejny film, z racji tego, że jeszcze nie mam wałka przekaźnika mocy W O M, także no nie jest możliwa, nie jest możliwe przeprowadzenie pełnej prezentacji. Tak naprawdę od razu po przywiezieniu miałem przygodę. Cały, zobaczcie tutaj, <laughs> ciągnik zalany. Okazało się, że był pęknięty, czy podczas transportu pękł, nie mam pojęcia tak naprawdę. Mocno zużyty już był ten wąż, jeden z hydraulicznych węży i cały tutaj mi zapryskał ciągnik, także było na dzień dobry rozbieranie, wymiana przewodu, osiem metrów przewodu, zakucie na szczęście piętnaście kilometrów ode mnie jest miejsce, gdzie bez problemu mogę zakuć takie przewody w niedużych pieniądzach. Wymieniłem, przy okazji też dowiedziałem się, gdzie który z przewodów biegnie, czegoś też się o opryskiwaczu nauczyłem. No a powinienem od razu rozpocząć. Jest to opryskiwacz Blanchard Atlantique, Atlantique, jakoś tak. Mniejsza o to, trzy tysiące litrów, belka dwadzieścia cztery metry, belka aluminiowa, dysze mm, czteropozycyjne, głowiczki czteropozycyjne. Tak naprawdę dysze to w większości są do wymiany, nawet nie ma sensu ich opisywać, jakie są. Póki co są założone dysze Albuza. Tak naprawdę no jak rozłożę, zobaczę, jak to będzie pryskać, ale mimo tego zapewne na pewno przyjdzie nowa dysza, albo zero trzy, albo zero cztery. Tak naprawdę e, zapewne będę jeździł około ośmiu na godzinę, może nawet szybciej. Także no standardowo używałem zero trójek. E, w tym momencie zapewne będę chciał zakupić zero cztery dysze.
Mm, albo kupię też zero trzy i w zupełności wystarczą, najwyżej będę troszeczkę wolniej jeździł, ym, bo też nie chcę w tym roku inwestować. Zobaczymy, jak to wszystko się będzie sprawdzało. Yy, przede wszystkim, yy, dlaczego taki zakup, a nie inny? Yy, dlaczego tak nagle? Yy, no ma, może nagle nie, bo yy, zakup już od dawna bardzo yy, długo tak naprawdę planowany, jednak gdzieś yy, nie mogłem podjąć decyzji, yy, co konkretnie kupić. Jest to tak naprawdę przygotowanie do zakupu nowego opryskiwacza. Nigdy nie miałem styczności z opryskiwaczem ciąganym, tym bardziej, że zmieniłem ścieżki technologiczne z dwunastu metrów aż na dwadzieścia cztery metry i jest to zakup pod kątem tak naprawdę nabycia wiedzy, jak to będzie się na moich nieruchomościach sprawdzać, czy faktycznie e, opryskiwacz ciągany mm, sprawdzi się u mnie, czy jednak e, przy zakupie faktycznie nowego opryskiwacza będę musiał iść e, w opryskiwacz zawieszany. Na pewno, na pewno jest to bardzo, bardzo poważna dyskusja, ile ludzi, tyle opinii. Jednak z własnego doświadczenia już mogę powiedzieć, już wiem, mimo tego, że miałem mały, co prawda, opryskiwacz, jednak no nieporównywalna jest zwrotność na takich niedużych nieruchomościach opryskiwacza zawieszanego, tym jednak będzie trzeba gdzieś tam wycofywać, na pewno będą e, duże straty, tym bardziej, że póki co w moim ciągniku mam opony sześćsetki. E, kusi mnie, żeby podpiąć go pod M T Z-a. Mam taką możliwość, e, bez problemu M T Z e, poradziłby sobie z tym opryskiwaczem. Jednak e, chyba go zostawię, a tak naprawdę razem z opryskiwaczem kupiłem felgi o rozmiarze trzydzieści osiem, szesnaście i dziewięć na trzydzieści osiem, także jeszcze nie mierzyłem ich, ale z tego co tutaj widzę, też mam felgę trzydzieści osiem, powinny pasować do tego traktora, z tym, że niestety na tą piastę jest inny rozmiar.
przy ciągniku. No ale zobaczcie, co jest yy, zrobione tutaj w opryskiwaczu. Inna piasta, inna felga, na pewno są jakieś, powiedzmy, złączki. No i dzięki temu tylne koła mógłbym zwężyć o dobre dziesięć centymetrów albo może i więcej. Co prawda są tamte koła łyse, jednak bardziej, bardziej chodziłoby tutaj o zwężenie, gdyby udało się osiągnąć chociaż te czterysta osiemdziesiąt milimetrów, tak jak w przednim kole, byłoby naprawdę super. No a e, udało się takie pozyskać e, te koła z racji tego, że tutaj w opryskiwaczu są lichutkie oponki, e, no i sprzedający mm, dorzucił mi, gdzieś tam miał po prostu e, stare jakieś, dorzucił, abym mógł ewentualnie sobie e, zmienić w razie awarii. Mm, póki co podjąłem decyzję, mam jeszcze właśnie od kombajnu starą felgę, że sprzedaję mm, te opony, choć dopiero później właśnie, kiedy już wystawiłem ogłoszenie, zorientowałem się, że faktycznie te felgi mogą pasować na, do tego ciągnika. No i też już byłaby jakaś alternatywa później pod koła wąskie. Z tym, że no zakładać oponę dziesięć centymetrów węższą, nie wiem, czy jest sens, tam czterysta osiemdziesiąt, czy nie wiem dokładnie jakie one mają, szesnaście dziewięć szerokość, czy jest sens, czy, czy już w ogóle w całkiem wąską oponę pójść po, ewentualnie do oprysków. Póki co oczywiście. Tak czy inaczej bardzo odbiegłem od tematu. Hmm, nagrywam tylko krótkie pokazanie opryskiwacza i oczywiście już prośba do użytkowników właśnie opryskiwaczy ciąganych, jaki wałek wybrać, czy tutaj muszę zastosować wałek szerokokątny, tak aby bezpiecznie, bezpiecznie poruszać się na uwrociu, czy jednak wystarczający będzie zwykły, standardowy jakiś wałek. No i nie będę mógł, musiał go wyłączać na uwrociach, bo z tego co czytałem, czym dłuższy wałek, tym mniejsze, mniejsze ryzyko uszkodzenia na uwrociu krzyżaka, a tutaj od zabezpieczenia do zabezpieczenia mamy metr dziewięćdziesiąt, także łącznie wałek musi mieć około dwóch metrów dziesięć centymetrów, także bardzo długi wałek. No i zakup powiedzmy jakiegoś tam szerokokątnego nowego, no to już dość poważny wydatek, a jakąś tam używkę jesteśmy w stanie znaleźć za Tam powiedzmy cztery pięć stówek tej długości i będzie, będzie sobie latał, oczywiście, jeżeli się sprawdzi. Dlatego przed zakupem chcę dodać ten film. Oczywiście właśnie pod kątem takim, aby no taką informację od Was uzyskać. Kolejna rzecz, tak naprawdę jeszcze nie rozmawiałem ze sprzedającym, ale jeżeli ktoś wie, może dołączę gdzieś tam na mediach społecznościowych zdjęcie, tak aby ktoś mi podpowiedział od razu, jak regulować tymi wajchami, bo nie jest to w żaden sposób opisane, która rura jest do zasysania. Wiadomo, że da się to w jakiś sposób po chłopsku, powiedziałbym, ogarnąć drogą czy metodą prób i błędów. Jednak jeżeli ktoś już tam ma taki opryskiwacz i jest w stanie mi podpowiedzieć, to będę, będę bardzo ogromnie wdzięczny. Aby wytłumaczyć, wiadomo, no tutaj oczywiście na rozwadniacz, no takie podstawowe rzeczy to są oczywiste, gdzie która rura jest skierowana. Jednak no najważniejsze, aby ktoś podpowiedział, jak ustawić powiedzmy do oprysku i jak ustawić do pracy na rozwadniaczu, na, do pracy przy napełnianiu opryskiwacza. Także no, jeżeli ktoś będzie w stanie, to będę bardzo ogromnie wdzięczny za informację lub niech odezwie się gdzieś w komentarzu. No to porozmawiamy na priv. Dokładnie ewentualnie mi wytłumaczy. Na pewno będą to bardzo pomocne informacje dla mnie i zaoszczędzę sporo czasu no na powiedzmy zorientowanie się gdzie co i jak. No i w zasadzie chyba tyle. Tutaj wiadomo, rozwadniacz boczny, spłuczka. Tutaj mamy do zawór, nie wiem jak to nazwać, czy puczka, puczka, tak. Puczka do butelek. Także no bez wielkich historii. Ważne, że jest rozwadniacz boczny. No i tutaj kolejne tematy. Jeżeli ktoś użytkuje, może od tej strony będzie lepiej widać. Bo tutaj mamy, z tego co już się zorientowałem, kiedy uruchomiłem wąż, blokowanie belki. Jak w ogóle pracujecie w trakcie oprysku, czy to jest zablokowane, czy rozblokowane. Jeżeli tak, yy, czyli czy belka po prostu sobie tak pracuje, jak sobie chce, czy cały czas, yy, aby ta hydrauliczna stabilizacja działała, musi być po prostu yy, włączona w ciągniku yy, cały czas hydraulika, cały czas obieg oleju, żeby to wszystko działa, działało. Tak mi się <laughs> wydaje, że musi być. No i chyba z takich technicznych rzeczy tyle. Jeżeli ktoś coś może podpowiedzieć, do czego od razu zajrzeć, bo póki co wszystko, jak sprawdzałem rozkładanie, wszystko, wszystko działa. Pozostało tylko właśnie wałek i założenie kompletu chociaż dysz na ten rok. Tylko i wyłącznie, bo R S M-u już nie będę rozlewał, także wystarczą mi tylko i wyłącznie dysze do oprysków. No na pewno ułatwi to mi ogromnie pracę, z racji tego, że wcześniej wykonywałem oprysk na trzy hektary, a teraz, a teraz już będę mógł, e, pryskając dwieście litrów, mm, no, zrobić piętnaście hektarów, także no bardziej też właśnie nie zapomniałem o drugiego z argumentu e, zakupu tego opryskiwacza. E, oczywiście jest to aspekt zdrowotny. Mm, no tutaj mamy belkę znacznie dalej oddaloną od ciągnika, znacznie dalej oddaloną, masło maślane, no bardziej oddaloną od ciągnika tą belkę, także no powiedzmy ten oprysk nie powinien tak docierać do kabiny ciągnika, jak wcześniej miało to miejsce. Trzeba było w masce jeździć w ciągniku. No i też oczywiście wielokrotnie bardziej szczelna kabina w tym ciągniku, także tym bardziej sprzyja właśnie tej naszej zdrowotności. No i drugi, druga część tego właśnie aspektu, że raz tankuje się na piętnaście hektarów, a wcześniej musiałbym robić to pięciokrotnie, czyli pięciokrotnie po prostu brudzić się w tej chemii, w jakiś sposób zawsze te opary dostaną się do płuc. Wiadomo, staram się jak tylko mogę za pomocą maski i odzieży chronić się przed, przed tą chemią, którą, którą, z którą mamy w rolnictwie styczność. No i na pewno w dużym stopniu Z korzyścią tylko i wyłącznie wpłynie to dla mnie stosowanie takiego opryskiwacza. No a jak będzie się spisywał, to wszystko, wszystko przede mną. Mam nadzieję, że jakieś niespodzianki kolejne mnie nie będą dotykały, bo to, jeżeli chodzi o wąż hydrauliczny, to jest po prostu pierdoła. Jednak, no jednak no, kupiłem nowy opryskiwacz i na dzień dobry miałem takie akuku. No nie winię tutaj nikogo, bo ten wąż to tak naprawdę był zużyty. Ten, zobaczcie, jest trochę w lepszym stanie, ale gdybym wam pokazał poprzedni, no to porażka totalna. Także no powiedzmy pewnie był od nowości, miał prawo e, już ulec zniszczeniu. No oby tylko inne takie przygody mnie nie spotykały. Myślę, że to wszystko będzie pracować. Teraz czeka mnie nauka w pierwszej kolejności. Wyjadę z jakimiś mikroelementami, tak aby sprawdzić dawkowanie. Zaleję sobie na plus minus pięć hektarów i będę chciał po prostu sprawdzić, czy komputer, bo mamy komputer, nie wspomniałem, ale to już na pewno wszyscy się domyślili. No czy trzyma po prostu dawkę, dawkę oprysku. Myślę, że, że trzyma, tak, no bo ja na przykład w tym roku pryskałem swoim krukowiakiem, przepinałem do innego ciągnika, zmierzyłem prędkość z tabeli dysz, pobrałem wszystkie dane, naniosłem ciśnienie i wszystko się zgadzało. A też opryskiwacz z dwa tysiące siódmego roku, ten tutaj niestety nie ma tabliczki znamionowej, jednak no był produkowany od dziewięćdziesiątego siódmego roku do dwa tysiące czwartego roku, czy siódmego roku, siódmego chyba, jakoś tak. Tak czy inaczej, no powiedzmy około dwutysięcznego roku jest ten opryskiwacz. No i powinien działać. No tutaj wszystko widać. Wszystko widać porobione, posprawdzane. Nowe, nowe obejmy na każdym, na każdym wężu. Węże raczej są stare, no nie na każdym, tu widzę w jednym miejscu nie ma.
Tak to się prezentuje. Regulowany e, rozstaw osi oczywiście. Hamulce hydrauliczne. Niestety muszę e, wymienić gniazdo. Już w zasadzie je zabrałem. E, A z tego, co tutaj widzę, no to chyba te niebie-, te niebieska zatyczka to są od hamulcy hydraulicznych. Nigdy ich oczywiście nie używałem. No ale y, muszę wymienić końcówkę na szybko złącze. No i zapewne y, przewód wydmuchać. Y, jednak no z tego, co tutaj widzę, mm, no tutaj nie widać, nowy czujnik prędkości. O, jeszcze muszę zaizolować. I przy hamulcach także było, także było coś robione. Albo i nie. Chyba nie. No tak czy inaczej są hamulce, mam nadzieję, że są sprawne, bo na pewno się przydadzą, bo jednak trzy tysiące litrów plus masa opryskiwacza to już powiedzmy zrobi się pięć ton bez mała. Także już jest jakiś tam tonaż. No opony, jak wspomniałem, będę chciał wymienić.